Witam kochane dziewczyny i chłopaki, serdecznie Was zapraszam na tag Zaufana szafa. Tak przetłumaczyła Karolina z kanału Viva Aviva. Jeżeli chcecie zobaczyć jej filmik, to oczywiście linka znajdziecie pod moim filmikiem. Tag ten pojawił się na angielskim kanale Floor the Fierce, o ile się nie mylę. Ona właśnie wymyśliła wszystkie te pytania, Karolina przetłumaczyła na polski, no i otagowała mnie, ja również zataguję dziewczyny. Bardzo chciałam, żeby Radka nagrała taki filmik, aby Weronika z kanału szusz1313 nagrała taki filmik, aby Ania z kanału Dekretka 1 nagrała taki filmik, słuchajcie. Agnieszka z kanału Niesia25, Stylizacje, Karolina oczywiście, Oleska. Byłoby świetnie, jakby wszystkie te dziewczyny nagrały ten tag. Bardzo chętnie zobaczyłabym Wasze odpowiedzi. Także czujcie się wszyscy otagowani. No i co, zaczynamy. Jaka rzecz w swojej szafie jest najstarszą, jaką masz? I zastanawiałam się nad tym dość długo, ale zdecydowanie jest to sukienka, którą już mam chyba 7 i 8 lat. I to jest rzecz, którą zakładam naprawdę na wiele okazji. To jest zwykła, mała czarna, tutaj z ćwiekami na ramionczkach i z tyłu jest absolutnie niesamowita, ponieważ z tyłu ma takie wspaniałe wycięcie. Możecie sobie tutaj wyobrazić, o zobaczcie, tutaj jest przezroczysty materiał, wygląda jak taka rajstopa, <laughs> można powiedzieć, ale to niesamowicie wygląda na plecach. Świetny efekt. Uwielbiam tę kieckę, jak już mu wspominałam, kupiłam ją może 7 z 8 lat temu, była bardzo droga, ale to jest coś, co noszę cały czas i naprawdę, jeżeli jestem zaproszona na jakieś urodziny czy na jakąś imprezę, nie mam totalnie pomysłów, co się ubrać, to zawsze wyciągam tą kieckę z szafy i ją mam na sobie w ten akurat wieczór. Dobra, pytanie numer 2. Jaką rzecz kupiłaś ostatnio? I tutaj to jest sukienka, którą mam na sobie. W sumie to wiedziałam, że nie będę miała okazji, żeby ją założyć, dlatego założyłam ją dzisiaj do filmiku, żebyście ją mogły zobaczyć. Cudna sukienka, bardzo krótka, tutaj z takimi fajnymi wycięciami. Zobaczcie, bardzo ładny dekolt. Ja lubię takie dekolty w kształcie litery V. Bardzo ładna z tyłu. No i jest dość króciutka, jest tutaj taki błyszczący materiał, zobaczcie, i jest dość krótka, sięga mi przed kolana, ale ogólnie bardzo, bardzo mi się spodobała, także to jest mój najnowszy, najdroższa rzecz, którą masz w szafie. Tutaj to będą torebki. Bardzo często pada pytanie, gdzie ja pracuję. Ja pracuję, słuchajcie, dla firmy Mulberry. Firma zajmuje się sprzedażą bardzo drogich, ale bardzo luksusowych, cudownych torebek. I oczywiście to jest, słuchajcie, moja miłość i można powiedzieć, że jest to już mój nałóg, także jedną z najdroższych rzeczy, które mam w szafie, to są dwie torebki, które nazywają się Bayswater, jedna w kolorze lipstick, druga w kolorze oak. No, <laughs> Najdroższe, ale bardzo często używane i bardzo, bardzo kochane przeze mnie. Pytanie czwarte. Jaką rzecz z szafy nosisz najczęściej? Ja wybrałam kilka rzeczy, ponieważ nie mogłam się zdecydować i powiem Wam, że najczęściej chodzę w swoim uniformie, <laughs> prawda? 5 razy w tygodniu, ja pracuję na cały etat, ale uniformu przecież nie będę Wam pokazywała. No i tak zastanawiałam się, co wybieram z szafy najczęściej i powiem Wam, że najczęściej wchodzę w tej skórzanej kurtce z River Island. Ona do wszystkiego mi pasuje, ja ją po prostu uwielbiam. Bardzo ciekawy kołnierz, bardzo wygodna, absolutnie się w niej nie pocę, uwielbiam ją i na wiosnę, i na jesień. Noszona przeze mnie naprawdę bardzo, bardzo często. Następnie koszula, którą kupiłam w Primarku w serca, również bardzo często przeze mnie noszona, pasuje i do białych spodni, i do czarnej marynarki, i do czarnych spodni, także naprawdę mam ją na sobie często, bardzo ładna w takie czarne serducha. I następnie sukienka taka szara, bardzo obcisła, ale naprawdę bardzo ładnie wygląda. Bardzo taka, można powiedzieć, smart. <laughs> Noszę ją, często ją noszę. Zamówiła mi ją moja przyjaciółka Oktawia na Allegro, także nie wiem, czy te sukienki są jeszcze do dostania. Nawet pachnie proszkiem do prania od Oktawii, ponieważ wzięłam ją ze sobą do Polski. Bardzo ładny tutaj ma czarny pas, co nas bardzo wyszczupla. No jest naprawdę ciekawa i bardzo wygodnie się ją nosi, bardzo obcisła, jak już wspomniałam, cudnie wygląda do rajstop, do jakichś fajnych czarnych butów i do marynarki. Bardzo lubię. Kolejne pytanie. Co upolowałaś z second handu? Co jest najlepszą Twoją dotychczasową zdobyczą? Powiem Wam, że w second handach zazwyczaj kupuję meble. Właśnie meble, czy tam jakieś doniczki, czy rzeczy ogólnie do domu. Rzadko co ciuchy, ponieważ tutaj akurat w okolicy, gdzie mieszkam, nie ma fajnych second handów. Są przepiękne, cudowne second handy w Londynie i w Oksfordzie, takie typowo vintage, gdzie naprawdę znajdziecie jakieś perełki, ale tutaj akurat w mieścinie, w której mieszkam, takich fajnych second handów nie ma. Ale jakiś czas temu, to było kupę lat temu, znalazłam pasek, który kosztował mi 50 pensów. I nie uwierzycie, że jest to pasek właśnie Versace. Ja jak tylko zobaczyłam tutaj meduzy, to wiedziałam, że jest to, prawda, pasek Versacego, jest on skórzany i on kosztował mi 50 pensów, czyli 2 zł 50 groszy. Także <laughs> nie wiem, czy ta pani w ogóle wiedziała, że to jest oryginalny pasek. No, ale 2,50 za pasek z Versacego nie jest źle, prawda? Także zdecydowanie taka moja najlepsza zdobycz second hand. Kolejne pytanie to, jak myślisz, na którą rzecz zmarnowałaś najwięcej pieniędzy? No i po pierwsze, no to dwie te same torebki, prawda? To znaczy się, one nie są te same, bo to są dwie totalnie inne skóry i dwa inne kolory i ta jest przeznaczona na laptop, a ta nie jest, ale ogólnie no, są to dwie Bayswater z tej samej firmy, prawda? Mogłam sobie wybrać coś totalnie innego. Nie powiedziałabym, że te pieniądze są zmarnowane, bo torebki, jak już wspomniałam, kocham i uwielbiam, ale znalazłam jedną rzecz w szafie, gdzie zdecydowanie te pieniążki były zmarnowane, już Wam ją pokazuję.
Moim ulubionym kolorem jest kolor fioletowy, ale kiedyś był to niebieski i absolutnie zakochałam się w takim płaszczu, tutaj z ćwiekami na kołnierzu, z paskiem, z dwoma kieszonkami. On jest bardzo długi i on, słuchajcie, kosztował mnie kupę kasy, ponieważ jest to płaszcz z firmy Versace. Może akurat któraś z Was <laughs> chce go kupić. On już jest na mnie za duży. Ja go niestety chyba już wtedy sobie kupiłam o wiele większego, ale to jest rozmiar 40, czy to jest dziesiątka, ale to jest dość taka duża dziesiątka, powiem Wam szczerze. Ja w nim byłam może raz, naprawdę raz. To jest taka rzecz, która wisi mi w szafie i próbuję ją do czegoś komponować, ubierać, ale z niebieskiego się wyleczyłam, słuchajcie, to nie jest mój kolor, także zdecydowanie jest to kasa zmarnowana i to dużo kasy zmarnowanej, także kolejne pytanie, coś co kochasz, ale większość ludzi może tego nienawidzić. <laughs> A więc tak, po pierwsze moje spodnie, które ostatnio kupiłam w H&M-ie, takie te skóropodobne z przodu i z tyłu, takie leginsowato spodniowate, słuchajcie. O, po prostu, o Jezus, w komentarzach to było, że się marszczą, że to, że tamto. Ja w ogóle na to nie zwróciłam uwagi, w spodniach <laughs> chodzę, słuchajcie, i bardzo, bardzo je lubię, a wy zdecydowanie nie podobały Wam się, jak te spodnie się marszczą w kroku, ale wydaje mi się przy takich skóropodobnych spodniach, no to one tak po prostu będą wyglądały, prawda, bo oczywiście, że pojawią się na nich marszczenia, ale to zdecydowanie co Wy na przykład Wam się może nie podobać, a ja uwielbiam, ale dużo jest takich rzeczy, bo ja mam taki, no każda z nas ma inny gust, prawda, i Wam się coś podoba, a komuś może się nie podobać. A ja, słuchajcie, uwielbiam maxi dresses. Wiecie, że ja mam doła na punkcie swoich nóg i nóg w lato nie pokazuję, o nie, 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 to jest zabronione, więc często ubieram długie sukienki. I ta jest taka bardzo, bardzo workowata. Bardzo mi się spodobała, ponieważ jak jest ciało opalone, to ona naprawdę bardzo ładnie wygląda. Te centki są takie dość duże. Jest to taki statement piece, tutaj ma wyćwiekowany, zobaczcie, dekolt, także bardzo ładnie to wygląda. No i muszę Wam powiedzieć, że bardzo często jak mnie widzicie w maxi dresses, to mówię: Kaśka, po pierwsze jesteś niska, po drugie jesteś drobna i czego wkładasz na siebie taki worek, <laughs> słuchajcie. A ja to uwielbiam. W lato po prostu nie cierpię rzeczy obcisłych, lubię się ubierać w takie worki, większe rzeczy, prawda, które po prostu jest mi w nich wygodnie, wiatr sobie wieje i ja sobie idę w sandałach i w długiej kietce, nie przejmując się moimi nogami. No, także Wy możecie nienawidzić, ja absolutnie kocham. Następna rzecz to, słuchajcie, gacie. Ja Wam je muszę pokazać. To są gacie z firmy Versace. To jest taki sentyment, słuchajcie, ja mam do nich sentyment, bo to są gacie mega odjazdowe. Ja wątpię, że ktokolwiek ubrałby się w takie spodnie tutaj w Wielkiej Brytanii, no chyba że jesteście jakimś celebrytą czy celebrytką.
Czy jakąś sławną osobą. To są spodnie, które jeszcze projektował Gianni Versace. Lady Gaga miała koszulę właśnie z tej samej kolekcji w swoim teledysku. To już jest taki Versace trochę vintage. Ja mam tutaj nawet i cenę, słuchajcie, 685 funtów, także to są gacie 700 razy 5 za 3,5 tysiąca złotych. Także masakra. Ja je dostałam za darmo. I trzymam je sobie, bo wiem, że to jest taka inwestycja, że kiedyś ja je sprzedam i już były raz wystawione na eBayu, ale nie mogłam się z nimi pożegnać. Także no. Ja kocham, ktoś może absolutnie nienawidzić tych gaci. Ale zobaczcie, są całkiem czadowe. No i takie typowe wersaczowskie, zobaczcie, wzory. Ja wiem, że te gacie się Radzi podobały strasznie. Mówi, Gośka, wyślij mi je, ja je uwielbiam. Trzy ulubione rzeczy z szafy. No to po pierwsze, moja cudowna różowa koszula z River... Gdzie z River Island? Z H&M-u, tak, kupiona w H&M-ie. Widziałyście już z nią strój dnia. Bardzo lubię takie kolory, szczególnie jak ciało jest takie troszeczkę opalone. Ja za pastelami, powiem Wam szczerze, nie szaleję. Jak znowu zobaczyłam pastele w tym roku, to już mówię, no nie, no po prostu zwymiotuję. Już nie mogę na to patrzeć, na te wszystkie turkusy, jakieś mięty, pastele. To pasuje blondynkom. Ja za takimi rzeczami słodkimi, takimi cukierkowatymi nie przepadam. A tutaj mi się spodobała ta koszula. No ładny ma taki łososiowy, brzoskwiniowo-łososiowy kolor. To moje nowe buty z Topshopu, one mają tutaj takie dwie klamry i podobają bardzo mi się dlatego, że te klamry nie są takie błyszczące i złote i wiecie, widać je z 10 kilometrów. To są takie postarzone troszeczkę klamry, dwa paski, bardzo toporne, mają tutaj taką złotą blachę na obcasie, mega wygodne. To są buty skórzane, zapłaciłam za nie 80 funtów, także dość sporo, ale bardzo, bardzo się w nich nachodziłam. Mega wygodne. I znowu takie toporne, ja lubię taki toporny but ze skóry, ponieważ ja wiem, że taki but mi długo wytrzyma i zdecydowanie nie będzie to but na jeden sezon, tylko będę go jeszcze nosiła na przyszły sezon. Także no, buciki. A tak poza tym to widziałam takie buty już w CCC w Polsce z Lasockiego. Właśnie prawie identyczne z takimi klamrami, tylko inny obcas, nie było tej blaszki na obcasie, ale właśnie klamry i z tyłu jakaś blaszka była na pięcie, o ile się nie mylę. Także no już te buciki widziałam również i mam nadzieję, że tak Wam się podoba. Ja Was serdecznie pozdrawiam, buziaki. Pa, pa!